Siema, witam Was w kolejnym odcinku turbienia mojego Hyundai'a. To już jest chyba trzeci odcinek. Troszkę tutaj pozmieniałem od ostatniego czasu. Tutaj na przykład owinąłem tutaj dolocik do turbiny. Może to tam coś tam da. Jakieś tam uszczelnienia właśnie na przykład zasilania olejem turbiny. I tutaj zrobiłem taki patencik. Tutaj widać nawet taką wypukłość, ponieważ tutaj te węże, gdzie te silikony mi się zsuwały z przepływki, bo jednak to jest dosyć mała powierzchnia, więc musiałem tutaj dospawać o taki malutki rancik z plastiku, tak samo jak jest tutaj, tylko że to jest taki mniejszy. No i jakoś tutaj już to działa, że tak powiem. No i dobra, wtryski zamówione już są. Ogarniam schematy komputera. To znaczy jestem w trakcie ogarniania, znaczy w sumie jeszcze nie zacząłem. Jestem na samym starcie. Zaczniemy sobie od wymienienia pompy paliwa. O, powinna być taka Walbro 255, dosyć duża, duża wydajność. Tutaj, o, jakby ktoś sobie chciał zmienić w Hyundaiu pompę paliwa, to będzie wiedział, czy taką kupić, czy właśnie takiej nie kupować, bo w sumie nigdy czegoś takiego nie robiłem i jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie działać. Fajna waga, chyba jest dobrej jakości. No, zobaczymy. No dobra, podczas testu tutaj wszystko przeszło pomyślnie. Na doładowaniu 0,3, 0,4 chyba nawet bara tam było. Do ładowania nic nie spada, wszystko jest w porządku. Nie ma żadnych wycieków poważnych. <clears throat> No i będziemy się brać za montaż pompy paliwa. W ogóle zobaczcie, co ja tutaj znalazłem. To jest chyba ten taki bezpiecznik, chyba od tuby, co ktoś miał. No wiadomo, śmieci, śmieci. O, zobaczcie. Zapomniana, o, niepalący ktoś był. Zapomniana zapalniczka. Ja pierniczę, nie wiedziałem, że tutaj mogę to znaleźć. I co w dodatku jest? 2 euro i gumy z Niemiec. Widzicie? O, Deutschland. No. Ciekawe, ciekawe. No, ogólnie tam jeszcze jakieś drobniaczki. Cukiereczki. O, tutaj też jakieś sianko. O. No może jeszcze na tym zarobię. Zobaczymy.
Dobra, zdjąłem tutaj tą górną część obudowy, trzyma się tutaj na takich zatrzaskach śmiesznych. No i tutaj mamy kabelki. Kabelki od pompy i od poziomu paliwa. Co mnie tutaj pocieszyło, to to, że tutaj i tutaj jest takie dosyć taka podobna wtyczka jest. Przez co może ta wymiana pompy paliwa będzie dość prosta. No nie wiem, zaraz zobaczymy, czy to się sprawdzi. Dobra, rozmontowałem to już wszystko tak na części. Wszędzie pełno syfu. Filtr paliwa to on to był dawno chyba niewymieniany. Taki stamtąd syf wyleciał, że głowa mała, no. Tutaj mam wrażenie, jakby coś tam było w środku uszkodzone. No. Nie wiem, dziwnie. Dziwnie to wygląda, bo tutaj to wygląda lepiej. No i tutaj taka siateczka jeszcze, która sobie tam zasysa to paliwo z baku. No jest usrana. No dobra, trzeba zajrzeć do internetu, pojechać do sklepu i zamówić cały ten szajs. Dobra, filtr zamówiony. Tutaj zauważyłem, że to jest oryginalny filtr Hyundai'a, także jest dosyć taki ciężki i się znajduje z nim wpyte syfu. Więc mi się wydaje, że od początku nie był wymieniany. To źle wróży. A to ta siateczka, tej siateczki nie mogłem nigdzie zdobyć, także ją przeczyściłem. Ona się teraz taka wydaje brudna, ale przepuszcza o wiele lepiej niż na początku. No i będę musiał ją zamontować ponownie, gdyż no nigdzie nie mogę znaleźć tej siateczki. Może kiedyś zamówię oryginalną z ASO, może tam będą mieli, ale w zwyczajnych motoryzacyjnych to sklepach nie mają, niestety. Ważne, że myślę, że będzie dobrze z tą siateczką. Będę ją montował. No i dobra, nowy filterek już jest zamówiony. Jest o wiele lżejszy od tego starego. To jest zamiennik. To jest oryginał. Prawdopodobnie od nowości, albo od bardzo dawna nie był wymieniany ten filtr. Siateczki nigdzie nie znalazłem, więc ją przedmuchałem i nadal jest fajnie drożna. Szkoda, że tylko jest taka czarna. No nic. No i teraz postaram się to tutaj wszystko złożyć. W międzyczasie tutaj też te musiałem ringi przełożyć, o-ringi. I ten kapturek taki, żeby to wszystko było tam szczelne, nie? Myślę, że uda się złożyć.
No i dobra, tutaj się jakoś to wpasowało. Nowa pompka na miejscu. Musiałem tutaj usunąć stąd tą gumkę, gdyż po prostu nowa pompa jest wyższa. Ale tak czy srak pasuje elegancko. No i takie modyfikacje to ja lubię. Wystarczyło wywalić gumkę, wtyczka jest ta sama. O, taka jest tam wtyczka, znaczy no dosyć podobna, wchodzi z większym oporem. No i będzie lepiej pompować, no kurwa. Zajebiście. No i co, wszystko elegancko pasuje. Założyłem wszystko, nowy filterek jest i gotowy do montażu. Pompa paliwa załatwiona. No dobra. Jeszcze tutaj nie jest wszystko złożone na gotowo. Tylko tak jest przyłożone. Chcę zobaczyć, czy pompka nowa działa. Pompka działa. Wskaźnik też. A trzeba to trochę podpompować ją. Oho. Słychać. Zobaczmy, czy zagada. Pompka pompuje. No dobra, kolejny etap, czyli wtryski. Oczywiście wtyczki zdrutowane. Tak, kupi się kiedyś wtyczki. Termin mnie goni, bo strojenie jest na wtorek. Mam studia w weekend, a mamy piątek, wieczór. I muszę jeszcze ogarnąć schemat podłączenia deta. Także no trochę goni mnie czas. Przetestowałem wtryski, leją, czyli prąd jest podawany.
No dobra, rozebrałem to je tak samo jak wcześniej. Mam tutaj już dostęp do wiązki całej i całe wcześniejsze to pobojowisko, które już rozszarpałem, rozizolowałem wszystko, żeby mieć łatwy dostęp. Mam tutaj stare podłączenie w trybie piggyback i nowe, które sobie przygotowałem. Mam nadzieję, że dobre. Możecie sobie tutaj zobaczyć podłączenie do 2.0. Jak się sprawdzi, to znaczy, że jest dobre. Tutaj wszystkie wtryski są podłączone do jednego wyjścia, aby drugie wyjście było na przykład na sterowanie w przyszłości do elektronicznego sterowania boostem, czyli no, ciśnieniem do ładowania. Takie coś. No i co? I zacznę po prostu podłączać według tego i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to będzie działać. Dobra, tutaj trochę burdel makaronowy się zrobił, ale podłączyłem to w tryb Fuel Implant. 4 wtryski, o, takimi szybko złączkami porobione. Myślę, że to jest też spoko sposób, jak się nie chce lutować. Miałem to rozdzielić na bank 1 i na bank 2, ale wolałem zostawić ten drugie wyjście mocy na boost controllera elektronicznego. No i tak sobie to połączyłem. 4 wtryski w 2 kabelki i w jeden kabelek sobie leci. No i zgodnie tutaj z instrukcją zrobiłem oddzielną masę. O, tutaj sobie coś takiego pod te wtryski. O. No i co? Podłączę akumulator i zobaczę, czy w ogóle, czy to jakieś wartości, bo przyznam, że sam robiłem to tutaj pierwszy raz. Taki schemacik, bo wcześniej schemat nie ja, że tak powiem, opracowywałem. Ten już robiłem sam z pomocami naukowymi. O. No i zaraz zobaczymy. No dobra, mordeczki, jest godzina 22. Zacząłem to wszystko robić o 8, bo jeszcze musiałem zmienić tarcze i klocki z tyłu, ponieważ tamte się wysrały. Już tak hałasowały, że stwarzały w sumie zagrożenie. Okładziny odpadły i w ogóle, no troszkę to zaniedbałem. Dobra, podłączyłem wszystko według schematu. Na wyjścia z sterownika dałem tutaj takie rezystorki, aby emulowały pracę wtryskiwaczy, tak żeby nie było błędu. Czyli tutaj do każdego wtrysku po jeden taki rezystorek. Je trzeba umieścić w jakimś takim miejscu, gdzie się nic nie uszkodzi, ponieważ one się rozgrzewają. No i wszystko podłączone jedną masą. O, tutaj. Tam, gdzie jest masa też tutaj sterowników. A cała masa też oddzielna urządzenia jest tam. O, bo w instrukcji było napisane, żeby nie brać z jednego miejsca masy. <clears throat> No i dobra, wszystko połączyłem to takimi złączkami. Tutaj są wszystkie wtryski podłączone do jednego wyjścia. Wejścia, wyjścia, nie wiem. I się tutaj jeszcze kapnąłem, żeby zrobić konwersję na map sensor, to będę musiał przez cały samochód gdzieś tutaj poprowadzić przewód ciśnieniowy, bo musi być konwersja z przepływki. Jutro jest strojenie, nie mam już tego czasu robić w sumie. Ani w sumie nie mam takiego odpowiedniego długiego kabelka i nawet nie wiem, nie mam pomysłu w ogóle, jak to rozprowadzić. Także tutaj puścimy przez maskę, tutaj szybę, taki kabelek, czy no taki przewodzik tutaj do tego, aby nastąpiła tutaj konwersja. I myślę, że to jakoś wypali. No i dobra, wszystko podłączyłem według schematu, którego Wam wcześniej pokazałem. Troszkę tutaj porobiłem błędów niestety, dlatego tutaj na przykład jest o, coś takiego. Bo myślałem, że tutaj mają być te rezystorki, ale jednak się okazało, że od razu wtryski idą tutaj do tego, do deta, a w ogóle sterownik nie ma pojęcia o wtryskach, dlatego trzeba je emulować. Dobra. No i w takim razie kończę ten odcinek i zaczynam nagrywać na strojeniu. Yo.